Cześć siemanko, ja jestem miss Aga, to jest Adrian Clarkson i będziemy dzisiaj ponownie grali w bardzo, bardzo głupie gry dla dziewczyn. Flirt na saunie! Musimy przygotować naszą syrenkę, która wybierze się flirtować z jakimś bardzo przystojnym menem. Nie wiem w ogóle, czemu syrena idzie na saunę. Przecież się wysuszy. Będzie suchą rybą!
Będzie sushi prawie.
<laughs> Będzie sushi, dokładnie. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale widocznie tak właśnie ma być. Oh my god! Musimy jej nawet pachy ogolić, ale poczekaj, poczekaj, Adrian. Czemu to jest obowiązek, żeby iść na saunę, to trzeba ogolić pachy?
No, jakoś obowiązek to chyba nie jest, ale no.
Jezu, ja myślałam, że ja będę jej tym włosy wyrwała.
A czemu ona ma...
A my jej
Co? Musisz ją rozbroić najpierw.
<laughs> rozbroić już. O nie!
Masz jakieś bransoletki, je rozwalasz.
Nie, nie ściągasz ich normalnie, po prostu je rozwalasz.
Tak.
Dobra, jedna pacha ogolona.
O.
O, tak właśnie, druga. Co to jest?
Jakieś mydełko. Żeby...
Nie, to jest pod pachę dezodorant chyba.
A, dezodorant po prostu.
Po co dezodorant pod pachę, jak się idzie na...
Przecież tak się spocisz. <laughs>
Co za głupota! Dobra, jest gotowa poznać swoją randkę. Uuu, moi drodzy, robi się gorąco! Adrian, chciałbyś się wybrać z dziewczyną tak na saunę?
No jakby była syreną, to chyba nie, powiem wam szczerze. Musiałbym ją nosić na plecach.
<laughs> Ale zobacz, oni jej tu dali wody troszeczkę, żeby wiesz, żeby jak...
A, dobra, dobra. To sauna jakaś luksusowa w ogóle. No, woda w tym, tutaj ten.
A co ja mam tu ją usmażyć? Sushi mam z niej zrobić?
Położyć ją, węgle pewnie dodać.
Rozgrzałam to, widzisz?
A.
To wygląda bardzo dziwnie, Adrian.
No trochę dziwnie, no ale to chyba jest takie zapachowe chyba.
A, jakie kamienie!
A, no właśnie, a.
O, to wygląda jak żelki wszystkich tych smaków w ogóle, nie?
Oj, oj tak, no.
Albo fasola po prostu.
Oj tak.
Może oni smażą na grillu fasolę, zaraz będą ją konsumowali.
Będę to jeść pewnie zaraz.
Pewnie tak. Słuchajcie, naprawdę, te gry są... Ja próbuję się w nie wczuć, ale widzicie, jakie one są głupie, prawda?
Słoneczniki?
Słonecznika.
No, dawaj słonecznika.
Teraz są słoneczniki w modzie, to...
Jak to, o, polewamy olejem, pięknie.
A to ja myślałam, że oni do wody to wlewają. Tylko to była taka dziwna animacja.
Nie, to ma pachnieć.
Ciekawe, po co oni się wybrali na tą saunę. Co oni chcą tam robić? Adrian, wiesz, co oni chcą tam robić? Bo ja na przykład nie wiem, jestem za młoda i nie wiem.
Smażyć parówy po prostu na saunie, <laughs> wygrzewać sobie dupę.
<laughs> To parówy dziwnie zabrzmiało. O, teraz para, wiesz, gorąco.
O, i polewa.
O, zobacz, oni nawet zrobili takie... <laughs> Jakim...
Ale czas leci. Czas.
Możemy ją pomacać, patrz!
Pomasować plecy.
Oh my god, masaż! Ta gra jest nie dla dzieci w ogóle! <gasps> Ej, co to jest za gra? To w ogóle... Oh my god! Oni... Co? No całujcie.
Jeszcze raz? To jeszcze raz. Masujemy. Oh my... Ona się aż, słuchajcie, spociła, teraz ją trzeba wytrzeć.
Zaś się spocili, no.
Nie no, słuchajcie, ja już jak to zobaczyłam, ten masaż, to ja już nie wiedziałam, czy przypadkiem nie wyłączyć kamery. Weźmy teraz, to jest chyba ogórek.
Ogórek?
Ale nie wiem, czy to jest ogórek, po prostu było zielone.
Dziwnie wygląda, wygląda jak awokado trochę.
Trochę tak.
Jeszcze więcej pary. Jeszcze.
Jeszcze trzeba ich bardziej spocić, okej, dobra.
I znowu.
A, bo tu widzisz, bo tu trzeba nabić do końca.
Tak, tak, no. I tu masz, czas ci leci.
Aha, ja wtedy za bardzo gadałam i oni się nie nacałowali po prostu, bo oni, wiecie, wykupili saunę na 15 minut i oni muszą wykorzystać na maksa ten czas.
Tak, tak. Bo to muszą kamienie znowu lać.
<laughs> Szybko całujcie się szybciej, bo mi czas ucieka! Szybko! No, gazu, gazu. On w ogóle taki jakby nie był nią zbytnio zainteresowany. Taki zawsze wygląda bardzo sztywno.
Ale ma ręcznik pod kolory ogona przynajmniej. Przypaliła im się skóra?
Co to jest w...
Mają oparzenia chyba jakieś, wiesz, że...
Serio, że za długo w saunie siedzą?
No.
Co to w ogóle ma być?
Za długo ogóry kiszą po prostu i muszą się nasmarować.
Nie wierzę. Ja mam to jeszcze nasmarować?
No musisz, no.
Ale to sama ta ręka smaruje. Widzisz, ja niczego nie robię.
A.
Ej, ej, a może ja bym też go chciała podotykać trochę tam.
Siłą woli po prostu to robisz, no.
No nie robi nic, zobaczcie. Rączki mam tutaj, Adrian też. To sama gra go masuje, my go nie masujemy, sorry.
Tak. Och no. <laughs> Przegrałaś! Przegrałaś! Chyba przez to, że nie masowałaś.
Och no! Jak można w taką głupią grę przegrać, mi wytłumacz.
No, najwyraźniej dałaś radę.
Nie. Mam nadzieję, że ta seria głupich gier dla dziewczyn i nie tylko podoba wam się. No mam nadzieję, że wam się podoba, bo naprawdę moja inteligencja się cofa, kiedy gram w te gry, więc proszę zostawiajcie dużo, dużo łapek w górę, 15 tysięcy, kolejny filmik i w ogóle wbijajcie też do Adriana na kanał, bo on też nagrał bardzo fajną grę, która jest trochę głupia, ale niby nie do końca i ja ją na pewno też niedługo nagram, ale jeżeli chcecie ją zobaczyć szybciej, to wbijajcie. Tatusiowe spa time! <laughs>
Udaje Aga tego ojca.
No <laughs> właśnie, co ma nie tak z uszami i w ogóle czemu obok? Ja mam nadzieję, że obok ta dziewczynka to jest jego córka, a nie pani, która będzie go obsługiwała na tej saunie.
Nie no, raczej nie. Prędzej bym myślał, że jego żona.
To jeszcze <laughs> gorzej. Dobra, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale wygląda ta gra naprawdę bardzo podejrzanie.
Pedikir. Mój tata idzie na pedikir.
O Boże, co on ma z twarzą nie tak? Ona wygląda jak przerobiona lalka dziewczyny na faceta.
No, wygląda jak dziewczyna z brodą po prostu.
Oh my god, my mu turban na głowę założyliśmy.
Turban. <laughs> Jak kask.
O nie, no teraz szlafroczek.
Szlafroczek.
Excellent!
Excellent.
Tak, mu się bardzo to podoba. Okej, teraz trzeba mu co zrobić?
Wybornie.
Spryskać mu te obrzydliwe pryszcze tutaj, takie trochę wychodzące.
Oj tak.
Co to będę mu... Golić go będę?
Goliciarz?
Tą piękną brodę masz golić?
Właśnie...
Nie, to chyba masz go po prostu ten. A nie.
Nie będę go golić!
Autentycznie.
Ale serio mu zejdzie wtedy ta broda? Ja chcę to zobaczyć. Czy ta gra nie jest taka głupia?
O!
LOL, golę go! A mogę go gdzieś jeszcze ogolić? Na przykład na brwiach? Cholipcie, nie. A na przykład oko mogę mu ogolić? Nie, chyba nie. Ej, no nie, no teraz to już w ogóle wygląda jeszcze gorzej.
Teraz to już wygląda.
Co oni mu zrobili w ogóle?
Jedyne co mu zostało z faceta to kości policzkowe.
Czemu ja mu A ja mu mogę polewać po oczach. <laughs> Nie, tragedia, po prostu tragedia. Jak? Po co te gry w ogóle są robione? Ja tego nie rozumiem.
Face cream.
Może mu te pryszcze naprawię teraz, patrzcie. Maseczka!
Trzeba odczekać jakaś 5 sekund.
No oczywiście, no trzeba zawsze odczekać, nie? I znowu go musimy tutaj trochę popolewać wodą.
No. Wykąp byka, no wykąp i wytrzyj go jeszcze.
Byczek wykąpany, wytarty. Jezus Maria, ile on ma tych zabiegów na tą twarz? Ja byłam kiedyś w spa i tyle nie miałam. <laughs> No ile mogę tego robić?
Trochę za dużo, no. To za dużo to niezdrowo.
No już ci starczy i tak jesteś brzydki, nic ci nie pomoże. Dobrze, więc tak, chyba mu wypaliliśmy te pryszcze.
Nice.
<laughs> Wypaliliśmy te pryszcze. Nie, nie wierzę, że znowu ten krem.
Ale to jakiś inny, on wygląda jak <laughs> on wygląda jak salsa przez chwilę, jak sos jakiś. A to jakieś owocowe, jakieś truskawki, jakieś tam, nie wiem.
<laughs> To jest chyba owocowe, że niby. Oj! Może w ogóle go już zamieńmy w dziewczynkę, no.
No już nie trzeba dużo zamieniać, wydaje mi się.
It's start to make up?
Teraz musisz go pokolorować usta, Aga, wysmarować. I oczy nowe wymienić mu gałki oczne najlepiej od razu.
Nie no, to niby soczewki są.
Done, okej jest.
Starczy, wystarczy, ja już więcej nie chcę. Czas temu bardzo przystojnemu tatusiowi wyczyścić te brudne syry! W ogóle, fuj, nie, te paznokcie są obleśne.
No, bardzo.
Ja chyba nie dam rady tego. Adrian poklika, ja nie mogę na to patrzeć.
Co ma, to jest jakaś...
Nie mogę na to patrzeć.
Co my tu mamy? A najpierw te syfy ze stóp, dobra, dobra, pięknie, pięknie.
Powiem wam...
Yummy, yummy, o, dobra, dobra.
W ogóle te jego paznokcie, co on ma...
No to jego, w ogóle jakie wielkie one są, te środkowe, duże.
Jakiś czarny naokoło, w ogóle... Powiem wam tak, nie mogłabym komuś myć stóp.
O. No fuj, no dotykać stóp w ogóle.
Mnie stopy to jest dla mnie bardzo obrzydliwa, obrzydliwa część ciała. I
No chyba już mu wyczyszczę wreszcie. O, patrz jakie piękne będą teraz.
ja zaraz przepawiam tutaj, przysięgam.
Patrz jak się świecą, Aga.
Przysięgam. <laughs> Jakieś wypolerowane w ogóle.
Jak złoto. Jak złoto się teraz świecą. Chciałem być takie.
<laughs> Ale w ogóle takie długie ma te paznokcie, nie?
No jak ma chce pedicure robić, to musi mieć długie, nie? Przecież.
Nie, pewnie zaraz je obetnę.
O ja mówię, teraz trochę robię ten... A, skórki, no.
Skórki chyba musisz. O, Adrian, mydełkuj mu stópki!
No. Znowu mydełko to samo.
Mydełkuj mu stópki, wczuj, a...
<laughs> Jaką dziewczynką mam rączkę.
No, Szuraj, szuraj, szuruburu!
Ale szybko poszło, znowu mycie, no.
Teraz myjemy stópki.
No oczywiście, no oczywiście.
Mniami, yummy, yummy.
No dobra, dobra, nawet ja bym takie chciał mieć stopy, dobra.
Elza i Biedronka na saunie.
To niezły duet.
Ladybug sauna real life. Po co nam wiedzieć, jak przyszykować się na saunę? W ogóle co z tą Biedronką jest nie tak?
Czemu ona ma jakieś dziwne ciuchy? <laughs> Takie a to czerwone w ogóle nic nie ma.
Znaczy, tą maskę ona nosi, to jest akurat normalne, ale resztę ma ubrane jakieś Kleopatra w ogóle.
No ja wiem, ale reszta?
O co? A i to jest podobnie jak w tej.
A znowu.
Znowu z niej zdzieramy jakieś łańcuchy, nie? I ona się z tego cieszy i jest zadowolona.
Tak
Uuu! Kobieto, pod prysznic właź, Biedronka! Dla kota się umyj w końcu, a nie śmierdzisz.
jak
On wszystko wyczuje swoim węchem bardzo czułym.
myję się w ogóle w ciuchach, ale to już szczegół.
Nie, no w ogóle wiesz.
W masce to tam. Co tam, nie?
No bo wiesz, nikt nie może jej wiedzieć, jak ona wygląda, rozumiesz, o co chodzi.
No tak, tak, no. Wcale nie rozpoznam z daleka. Znowu pachy, Aga.
Słuchajcie, zastanawialiście się, czy Biedronce rosną włosy pod pachami? Tak rosną!
<laughs> Nie zastanawiałem się.
<laughs> Teraz już wiem. Albo pewnie się nie zastanawialiście. W ogóle zobacz tu tego kota z boku.
A to za kotor właśnie, też okulary ma jakieś.
Nie wiem. <laughs> Jakieś dziwne rzeczy tutaj robią.
No.
Dobra, Biedroneczka, pachy jak marzenie. Teraz jeszcze trzeba znowu tu je popryskać. Sprayem, no pewnie, chociaż to bardziej taka chyba oliwka była, bo to jakaś cała naoliwiona ona była, wiecie.
No. O, ręczniki.
O, a czemu nie widzieliśmy tego? Patrzcie, jakie papucie dostała.
O, ale jakie fajne papcie, o, przynajmniej, no.
Fajne, chociaż coś, jedna rzecz fajna.
Chociaż coś.
I wychodzimy.
O, drzwi się otworzyły normalnie.
Wow! Co za postęp w tych grach!
Wow. Uff.
Cześć!
O.
Cześć! Cześć, Elza, co u ciebie jak na saunie?
Ale sobie machały sobie łapkami.
Dawno cię nie widziałam!
I znowu na grilla trzeba dorzucić tego mięska trochę.
<laughs> Trochę mięska. Dobra, znowu mamy kamienia, czyli tu już, słuchajcie, chyba będzie wszystko to samo. Tylko że no widzicie, no nauczyliśmy się teraz, jak iść Biedronką i Elzą na saunę, jak to wszystko właśnie wygląda. Ja nie...
Jakimś cudem będziecie Biedronką kiedyś, to będziecie wiedzieli, jak pójść na saunę <laughs> i w co się ubrać.
I co zrobić? Na przykład koniecznie trzeba ogolić pachy.
Koniecznie. I popsikać pod koniec oliwką jakąś.
Oczywiście.
No.
Boże, nie mogę po prostu, takie są takie głupie, że jak ludzie, jak zostawicie kolejne 15 tysięcy łapek w górę i jak ja mam dalej w to grać, to nagram, no nagram, ale wy mi robicie to specjalnie, ja dobrze o tym wiem.
Oj tak, na pewno robię specjalnie.
Tak, dokładnie. Więc jeżeli nie chcecie pominąć moich katuszy, jakie przychodzę na kolejnych odcinkach serii głupich gier dla dziewczyn, to zostawiajcie subskrypcję. Może kiedyś dobijemy do miliona i wtedy...
Nie wiem co.
Wtedy będzie więcej saun. Wow!
Wtedy pójdę na prawdziwą saunę i wam nagram.
Nie wiedziałem, że ona z takimi plecami na filmach tam biegała.
Bo zawsze miała sukienkę, to nie było widać, rozumiesz? A tak naprawdę Elsa potrzebuje codziennych zabiegów na plecy.
A
Okej.
co ty elektrowstrząsy robiłaś? O co chodziło?
Co w ogóle?
Paralizator?
W ogóle zobaczcie na jej biedną, smutną twarz.
No wesoła nie jest. No jakbym miał takie plecy, też bym nie był wesoły, no.
No i... No też prawda. Co to teraz jest?
Co to za laser? Co to za pistolet kosmiczny? O co chodzi?
W ogóle to wygląda, jakby tutaj się ktoś z kupę na nią zrobił, te brązowe, albo to ja nie wiem, co to jest.
No, chyba ptak przeleciał, no.
Bardziej szczur, to mi przypomina Boby Szczura.
Patrzysz. W sumie tak.
Co ja... Czy to jest żyletka?
A, skórę to nadmiar skóry.
Fuuu! Ja nie chcę w to grać!
<laughs>
Fuuu! Ja pierniczę, co to ma być? Ja chciałam tylko na saunę iść!
Ale najpierw trzeba plecy zadbać.
Ja nie chciałam pleców robić! Fuj! W ogóle w co jej się... Kto ma takie plecy? A, bo to chyba, że się opalała jej.
<laughs> To musiała się bardzo długo opalać.
To <laughs> chyba się zjarała, nie?
Bo ona chyba na tydzień zapomniała.
Nie, co?
O, jak nagle jak ładnie cytrynki ten, no.
To Shrek, wiesz? Ją dotknął, <laughs> ona się Shreka zamieni.
Znaczy, <laughs> w sumie przemieniła się w Shreka po jednej maseczce.
A, i teraz już zmywamy, okej, dobra, dobra.
A, no dobra, pomogło. 5 sekund, okej, jest, lecę.
<laughs> Działa, działa.
Teraz lupą jej wypalasz.
Fuj, nie chcę na to patrzeć z bliska. Co? Co? Co?
Spray z plusem, co oznacza, że musi być dobry na pewno.
Nie wiem. O, to jest do wyciskania pryszczy. Mam takie coś. O, fu.
<laughs>
Ja nie mogę!
Tego się nie spodziewałem.
Tego też się nie spodziewałam, Adrian!
<laughs> Fuj, tak każdego musisz zrobić.
Oj! O!
Fuj.
Fuj! Naprawdę ktoś grając w tą grę sprawia mu to przyjemność?
No właśnie, ktoś to musiał zrobić, pamiętajcie.
Ktoś to musiał w ogóle zrobić, kto miał taki pomysł? Boże, gdybym ja wiedziała, że tutaj coś takiego będzie, to ja bym wam tego nie nagrywała, bo to jest naprawdę obleśne to jest. A dobra, okej, Jezu, już myślałam, że znowu będziemy wyciskali, będzie tutaj 10 pryszczy, na które będę musiała patrzeć.
A, dobra, tylko to. Znowu każdy 5 minut będzie zajmował.
Na te wulkany, nie? Ale nie, w ogóle, a to, te zielone, co to jest?
Myślę, to jest jakiś grzyb na plecach, ja nie wiem w ogóle, jak można się do takiego stanu doprowadzić.
Elza! Co ty ze swoim życiem zrobiłaś?
Ona chyba pierwszy raz plecy będzie myła dzisiaj dopiero.
Kobieto! Oj!
O, szybko już.
O!
Teraz tylko włosy zostały.
Już nigdy na Elzę nie spojrzycie tak samo.
Oj nie.
Oj, nigdy. Dobra, ja chcę jej... Ja nie chcę... Co?
Nie, nie zdejmuj.
Nie chcę tego!
O,
Aha, dobra. Już działa wszystko.
chyba szybko się jej plecy golą, to pewnie przez te mrozowe, wiecie, tam powery, nie?
Tak. O, znowu ją smarujemy jakąś śmietaną.
O. A, bo golenie będzie.
Masło to jest chyba. Co ja jeszcze mam tu zrobić?
I to pianka do golenia.
A, jeszcze tu u góry. Dobra, dobra, dobra.
No.
O, dobrze, pięknie.
O, dobra, dobra.
Juhu!
Plecy ogolone!
Jakby tak szybko się goliło, to by było super.
Fajnie by było, fajnie by było.
A na wszelki wypadek, <laughs> to chyba ten jest prysznic w sprayu.
Trochę mrozem jeszcze. <laughs> Ona tylko dezodorantem się psikała, w ogóle się nie myła nigdy, to wiecie, to tak właśnie.
Czas na relaks. Znowu kamienie, znowu jakaś sauna praktycznie.
Kamieniami na nią w ogóle, co się dzieje? Ja mogę jej na głowę położyć? Co ja mam z tym bambusem? Gdzie ja mam wsadzić jej tego bambusa?
Po co bambus?
W ogóle palą, a halo, Elza nam się pali, halo!
Halo, halo, to chyba źle.
Halo!
Ona miała mieć lód. O, zasnęła już.
Ona...
Tak szybko, kurde, kamienie i tyle, że już śpi.
Znaczy, w ogóle masaże, ja miałam w swoim życiu kilka razy masaż i to jest bardzo, wiecie, fajne.
A miałaś masaż bambusem?
Nie, nikt mnie nie bił bambusem, wiesz? O, oni ją rolują!
A, rolują ją jak bamburito jakieś.
<laughs> Jak ciasto, wiesz?
Jak ciasto.
No nie, na naleśniki się nie robi tak, nie.
To by było strasznie dziwne, bo bambusy mają te kółka i one by się wpijały, nie wiem.
Nie, nie, wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego, że się bambusem roluje kogoś.
Mi się wydaje, że ktoś miał fantazję, kto to robił.
Jak wałkiem ciasto. Chyba tak. Wiecie, ktoś miał chyba jakieś brzydkie myśli z Elzą i dlatego tą grę zrobił, nie?
No.
Przysięgam, bo to nie jest normalne.
Chyba tak, chyba bambusy lubią.
To naprawdę nie jest normalne. No ile ja ją mogę golić? Już raz ją ogoliłam.
Więcej kremu, więcej kremu. I co z tym? A, on się sam wchłania. Dobra, okej.
A, Elza dzięki nam może dalej wyglądać przepięknie i dalej występować w filmach z pięknymi plecami.
No.
Tego dzisiaj się nauczyliśmy w tych wspaniałych grach, które są naprawdę bardzo mądre, bardzo inteligentne. Pamiętajcie, żeby wbić na Adriana kanał, tutaj gdzieś macie już jego film, pokazuję wam się na ekranie. I zwijam kiecy i lecę!
Lecę na pełnej! Woo!
Dzięki, że mi prawie krzesło rozwaliłeś za całe 30 zł.